Witam. Dzisiaj porozmawiamy o bezpieczeństwie na polskich drogach. Moim gościem jest ojciec Leon Wodzień, twórca i redaktor naczelny Radia Zawsze Dziewica. Do wątku bezpieczeństwa jeszcze powrócimy, a teraz czas na małą zmianę tematu.
One, two, three i wchodzimy.
Porozmawiamy o niezwykłej pielgrzymce, która właśnie teraz wchodzi do Częstochowy.
Kurwa, teraz miała być nasza kolej.
Niestety w trakcie pielgrzymki liczba uczestniczek nieco się wykruszyła, przede wszystkim z racji fatalnego stanu polskich dróg.
Szmacie.
Z trudem się po nich jeździ, z trudem pielgrzymuje. Ale właśnie się dowiaduję, że mamy połączenie z Częstochową. Halo, halo, Częstochowa, ojciec Kajetan. Jak mnie ojciec słyszy? Halo, halo?
Ostatnie metry. Ostatnie metry. Jestem wzruszony, jestem naprawdę wzruszony.
Przepraszam. Norbert, kurwa, żarty się skończyły.
Odłóż natychmiast ten mikrofon, tak? I proszę cię, nie waż mi się wjeżdżać z tortem. Jak widzę, Częstochowa nam padła. W związku z tym wróćmy do polskich dróg.
Tato coś jakiś dziwny dzisiaj.
Oto jest właśnie jedna z tablic, które od dziś zawisną w całej Polsce. Głęboko wierzymy, że z Bożą pomocą przyczynią się one do zwiększenia bezpieczeństwa na naszych drogach.
A mamy ponownie połączenie z Częstochową, zatem Częstochowa, zatem ojciec Kajetan!
Zmęczona, ale uśmiechnięta, wyczerpana, ale szczęśliwa. Najdzielniejsza z dzielnych kończy zwycięsko dziękczynną pielgrzymkę dziewic do najdroższego sercom wszystkich Polaków sanktuarium. Pierwsze wrażenia?
Było fantastycznie. Malutkie sprostowanko mogę?
<laughs> No oczywiście.
Nie jestem dziewicą. Ja zrobiłam to z miłości. Z miłości do mojego męża. Nie układało się nam ostatnio i... I wiem, że on myślał, że... że przestałam go kochać. Ale to nieprawda. Ja kocham cię, Szymek. Kocham cię. A moja miłość jest... jest tak wielka. Tak wielka jak cały ten cholerny wysiłek.
Zrób coś z tym, Norbert, do jasnej cholery, zrób coś!
Tort! Tort! Dajcie tort! Tort!
Żywioł gejzer wulkan. Taka jest właśnie telewizja live. Po tym pięknym świadectwie miłości małżeńskiej zmieńmy na chwilę temat. A właściwie nie zmieńmy, bo oto cały czas pozostajemy w zaklętym kręgu miłości. Miłości trudnej, kontrowersyjnej, ale takie właśnie również bywa oblicze Amora. Za tydzień, za tydzień w Lektorze Prawdy cała prawda o nowatorskim jak na nasz kraj przedsięwzięciu. O, o pierwszym polskim feministycznym filmie erotycznym.
Jesteś wreszcie.
I za chwilę zalążek, yy, przedsmak, by nie powiedzieć kijanka tematu. Za moment, przed państwem, odtwórcy główny król!
Wzięliśmy ślub. Pobłogosławisz nas? Wuju? Przepraszam, chciałbym się przedstawić. Nazywam się Konstanty Chmurski i gram w feministycznym filmie porno. E, I to ja jestem na tym plakacie. Plakacie, który stoi przy wszystkich drogach w Polsce. Ale e, ośmieliłem się wcielić w rolę Jezusa na prośbę obecnego tutaj, ojca Leona Wodzienia, dyrektora Radia Zawsze Dziewica, który jest moim wujem.
Ale to jest nieprawda. To nie jest prawda, ponieważ ja nie znam tego człowieka. Nie znam tego człowieka. Zrób coś z tym do jasnej cholery, zrób coś z tym.
Jak mogłaś wyjść za kogoś innego, ty dziwko? No jak mogłaś?
Zostaw ją, jego wyrzuć.
Zostaw mnie. Nie dotykaj mnie, ty, ty, biały kleszczu, ty. Ja cię tak kochałem. Ja ciebie, ja ciebie tak kochałem. Ja, ja ciągle ciebie kocham, Luna, ja ciągle ciebie kocham.
Trudno było brać ślub z tobą, skoro jesteś żonaty. Nie masz pojęcia o miłości, Norbert. Przez trzy lata oszukiwałeś mnie i całą swoją rodzinę. Ty, ty nikogo nie kochasz. Co najwyżej tę swoją zasraną kolekcję sztucznych gówien, co ją mnie trzymałeś, jak ci je żona kazała wyrzucić.
Chodźmy na spacer. Mamo.
To jest wszystko spisek liberałów i szatana. A jeszcze raz powtarzam, ja nie znam tego człowieka. Tego człowieka nie znam.
Nie kłam, Leon!
Teresa. Teresa, uspokój się.
Dość już tych cholernych kłamstw. Leon. Teresa Wodzień. Teresa Wodzień jestem.
Ja jestem siostrą tego księdza. A Jezus jest jego siostrzeńcem. Synem mojej siostry Marii.
Nasz syn. Fajny jest, co?
Jakiś wariat jest.
Do której kamery mam mówić?
Do tej. Do.
Maria. Maria, jeżeli mnie słyszysz, to wszystko moja wina. To przez moje intrygi Ryszard wyjechał. Ja też sfałszowałam jego list. Życie rzuca. Chciałam, żebyś była tak samo nieszczęśliwa jak ja. I zniszczyłam ci życie. Przepraszam. Jestem lesbijką. Jestem lesbijką.
Sodoma i Gomora po prostu.
Przez całe życie z tym walczyłam, ale już nie mam siły. Już nie mogę. Jest we mnie tyle miłości. Tyle miłości.
Spisek szatana i liberałów. Po prostu spisek szatana. Liberałów. Spisek. Spisek szatana i liberałów. Spisek szatana i liberałów.
Lek.